Czołku, tutaj szeroko, wyjdźcie w N E.
Puszują.
Dobra. Dismount na lusterku, patrzycie w S W, wysoko, wysoko, wysoko. Patrzycie w S W, podchodzimy, podchodzimy. Raz, dwa i trzy. Teraz S W, wszystko w S W, głęboko, głęboko, wejdźcie bardzo głęboko, głęboko, proszę was, bardzo głęboko. Głębiej, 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 jeszcze głębiej, głęboko i kończcie to, kończcie to. Są gigastaki, zabijcie to, zabijcie to, super kamlan. I, i ten kamlan na sołci, wracacie, wracacie. I wracacie w N E, super. I trzymacie teraz, wychodzicie w Norfa, wyjdźcie w N E, wyjdźcie w N E. Wyjdźcie teraz głęboko w N E, wyjdźcie. Dobra? I szeroko, szeroko, będą tu kontrolować, wyjdźcie w N E. Inter, możesz z nich postać jak chcesz. I czekacie, będziemy kontrolować S W za niedługo. Wchodzą w nas, wyjdźcie, spread, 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 wyjdźcie w N E, wyjdźcie, spread teraz, spread. Wychodzicie w N E, wychodzicie i zawracamy w S W za trzy sekundy. Raz, dwa, trzy, podchodzimy S W i będziemy puszczać za trzy sekundy. Mocny push S W, raz, dwa i trzy, wszystko w S W teraz. Spalcie po to, jak musicie przejść. Głębokie S W, bardzo głębokie S W. Proszę was, głębokie S W. Wejdźcie głęboko w S W. Są gigastaki, zabijcie te staki, wracacie w N E. Zabijcie te staki, wracacie w N E. I wracacie w N E. Znowu wracamy w N E. Wracamy w N E i destak znowu w N E. Destak w N E, znowu destak w N E. I stoicie na destaku znowu, znowu na destaku. Wychodzicie, bo puszują, musicie wyjść.
Puszują, puszują.
Musicie wyjść, wyjdźcie, głębiej wyjdźcie, bo coraz wyżej będą puszować. Dobra, i powoli wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy i patrzymy w S W. Podchodzimy już w S W. Już podchodzimy w S W. Już podchodzimy S W powoli, podchodzimy. Jeszcze nie, jeszcze nie, dajcie chwilę defy, dajcie chwilę defy. Przytrzymajcie to, przytrzymajcie, musimy to przeżyć i S W. Raz, dwa i trzy. Wszystko w S W, tak jak lusterko, w tego, w tego staka na czołku. Stak na czołku, stak na czołku, jest sto osób na czołku. Spróbujcie tu pierdolnąć i wracacie, wracacie. Ratuj się kto może do sojuszu na razie. Spróbujcie do sojuszu wrócić na razie. Ratuj się kto może chwilowo jest, ratuj się kto może jest chwilowo. Przeżyjecie to. W N W pchajcie do sojuszu. No jest Gucci, jest Gucci. Szeroko resetujcie walkę. Jest Gucci, jest Gucci. Zresetujcie walkę, zresetujcie walkę. Do sojuszu przejdźcie. Przejdźcie do sojuszu, przejdźcie do sojuszu. Uciekaj rozpierduszka w Norfa. Mamono nas gania i teraz tak. Zresetujcie na mnie walkę. Ja jestem tutaj lusterkiem. Chodźcie do lusterka, chodźcie do lusterka. Gio musi heala dostać tutaj. Chodź Gio tutaj do nas, chodźcie, chodźcie, zresetujcie się. Zresetujcie się, zaraz walniemy. Zresetujcie to i chodźcie w sołta, chodźcie w sołta, walimy cooldown sołta, wiem, że jest ciężko. Raz, dwa, trzy, tak jak lusterko, tutaj na lusterko. Spróbujcie walnąć na lusterko. Stack jest czterdzieści range depsów. Jak walniecie, to jest git. Wiem, że nas zalewają, ale musicie próbować. Dobra, ratuj się kto może, ratuj się kto może, musimy się przegrupować. Chodźcie do zamku, jak trzeba. S. Dobra, tap. Chodź, no, zbiegniemy. Jakie party? Mamy jakieś, mamy jakiś D P S-ów na mapie, czy nie? Chodźcie szybko, do szybko, biegniemy.
Clubhouse. Clubhouse jest tutaj.
Chodźcie, dismount na lusterku. Chodźcie, chodźcie, do lusterka. Dobra, wyjdźcie wenę, wyjdźcie wenę. Na razie wyjdźcie wenę, wyjdźcie wenę, wyjdźcie wenę. Podejdźcie wezu teraz, podejdźcie wezu. Staka będę miał zajebistego, proszę was, zajebcie coś. Raz, dwa i trzy. Tak jak lusterko, tak jak lusterko, proszę was, wejdźcie tak jak lusterko. Tak jak lusterko i macie staka sto osób, błagam was. Wejdźcie w to, przyjmijcie to kamlan, w to cokolwiek i ten kamlan, proszę was, kurwa, umarało to? Nie, wyjdźcie wenę, wyjdźcie wenę.
Coś dużego wjechało na Grassland N E i jedzie w stronę N W, w stronę Plaina.
Wychodzimy w N E.
To jest małe.
Rozbijamy, rozbijamy, rozbijamy staki, wychodzimy w N E i znowu będziemy kontrolować ten sam kąt. W Westa. Widzicie, jakie są tam staki? North Hill.
Po...
Podchodzimy w Westa, podchodzimy.
dwadzieścia, ponad dwadzieścia procent P O E wjeżdża
Podchodzimy w Westa, podchodzimy. Dobra, wracacie w N E, w N E, znowu w N E, do sojuszu. Okej, Arendy, spoko. Na, oni na lewej ty wiadą na plecy. Ja jestem tutaj, musicie w N E cofać.
Stany wjeżdżają.
Spalcie buty, spalcie buty, ja nie wiem, co się dzieje, nie ma sojuszu. Znowu umarli?
Tam resztki sojusz szukają.
Sojusz dalej puszuje sobie.
Gdzie? Wyjdźcie w sołta. Są na lusterku. Patrzycie w Norfa, patrzycie w N W bardziej, na trzy wchodzimy. Głęboko, głęboko wchodzimy. Raz, dwa i trzy, tak jak lusterko, teraz, tak jak lusterko, proszę was, wejdźcie tak jak lusterko. Kamlan, kamlan. Wracacie, wracacie w sołta, wracacie w sołta. Uciekacie w sołta, uciekacie, uciekacie. Całkowicie uciekacie w sołta. Chodźcie N W, podchodzimy N W. Podchodzimy N W. Let's push together northwest in three seconds. Patrzycie, patrzycie. Patrzycie w N W, patrzycie w N W. Deep northwest. Patrzycie, deep. Raz, dwa i trzy. Bardzo deep. Wchodzimy bardzo głęboko. Deep, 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 deep. Najgłębiej jak potraficie. Wracacie w sołta, wracacie w sołta. Zabijcie Kamlana. Wracacie w sołta. Dobra. I wyjdźcie w sołta.
Uważaj, lusterko Z.
Chodźcie. Chodźcie w S E, W S E.
Uwaga Z.
Od E, od E zaczynaliśmy.
Patrzycie w N E teraz. Chodźcie w N E. I wchodzimy w N E za dziesięć sekund. Come northeast with me, Ilk. Patrzycie w N E. Za trzy sekundy wchodzimy. Raz, dwa i trzy. Wszystko N E, wszystko. Go, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Go, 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 go. Głęboko, głęboko, głębiej, głębiej, głębiej. Wracacie, wracacie, wracacie. Wracamy S W. Idziemy w S E, chodźcie. Wejdźcie na górkę, wejdźcie na górkę. Chodźcie w S E. Patrzycie w S E, patrzycie Ista, widzicie Ista?
Downów brakuje.
Tu jest lusterko.
Ja już mam.
Depolujecie w S W, S W, S W, tak jak lusterko.
Biegną w naszą stronę. Buty palą. No jest.
Nie uciekają.
Mount up.
Oni uciekają od tamtych.
Lusterko, Alliance prosi, żeby grać razem.
Jadę. Gdzie są na lusterku? Jestem, jestem, jestem.
Raszują tu.
Są na lusterku. Gdzie raszują?
Z, Z, Z raszują na N K. Z na N K.
Patrzycie S E, patrzycie S E, tak jak lusterko. W sołta wchodzimy za trzy sekundy. Raz, w S E, dwa, trzy. Super stack S E, super stack S E. Wejdźcie głębiej, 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 proszę was.
On, Brim.
I wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie. N W, wychodzicie. Dobra, wyjdźcie głęboko. W S W, W S W, W S W jednak, bo sany nas zamykają. W S W wyjdźcie, W S W wyjdźcie, bo sany nas zamykają. W S W wyjdźcie, W S W. W S W za tym czołkiem. W S W. I patrzycie znowu na tego czołka. W S W, bo sany tu idą. O, sorry za kamlana, przepraszam. Wyjdźcie W S W. Wyjdźcie W S W, wyjdźcie W S W. Wychodzimy W S W, wychodzimy W S W. Dobra, patrzycie.
Heal, please.
Patrzcie w lusterka. Ale heal. Patrzycie w N E. Szeroko, szeroko. S W. Chodźcie S W.
Słyszysz?
Chodźcie Norfa, chodźcie Norfa, podejdźcie Norfa. Raz, dwa i trzy. Wszystko w Norfa, głęboko, głęboko, tak jak lusterko. Głębiej, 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 jeszcze głębiej. Ten kamlan jest słaby, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Dobra, i zabijcie tego kamlana i, i wracacie, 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 wracacie. Wracacie lewą ścianą, lewą ścianą wracacie. Na lewej ścianie się nic nie dzieje. Lewe, lewy, lewa ściana, tam jest y, taki kamień. I defy, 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 defy. Mamy kontrolę od elevate'ów od Easta? Dobra.
Coś wjechało.
Chodźcie north, chodźcie, chodźcie north, chodźcie north. Patrzycie w N W. Raz, dwa i trzy. Wszystko w N W. Głęboko, głęboko. Na Westie bardziej stack. West, stack west, stack west jest bardziej. Proszę, wejdźcie w Westa. W Westa bardziej. Jest giga stack, ofensywny stack. Wyżej, wyżej, wyżej. Wejdźcie wyżej, jeszcze wyżej. Pchacie do końca, do końca, do końca. Westa bardziej, Westa macie stack. Westa, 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 Westa bardziej. Na lusterku, gdzie wy jesteście? Wy za, nisko jesteście. Chodźcie tam wysoko, wysoko, bo tam monkeje zamykają tych. Dobra, wyjdźcie Wesę, wyjdźcie Wesę teraz, wyjdźcie, bo Mamono wchodzi. Musicie wyjść, musicie wyjść, musicie wyjść Wesę, wyjdźcie Wesę, wyjdźcie Wesę. Depul southeast, depul southeast right now. They are pushing. Wyjdźcie Wesę, wyjdźcie, spalcie poty, spalcie poty. To jest moment, żeby spalić potę. I dacie radę jeszcze, dacie radę jeszcze, dacie radę, dacie radę jeszcze. Widzicie tego czołka? Widzicie tego czołka? Tego czołka, northwest, z tego czołka wychodzimy w N W. Raz, dwa i trzy. Tym czołkiem, tym czołkiem, nie bójcie się, przejdźcie tym czołkiem. Wyżej, wyżej w Norfa, wyżej, głęboko, to jest ostatni push, kurwa, dawajcie, jest stack stuosobowy, tego staka wybombcie. Wyżej, wyżej, wejdźcie jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. I wracacie, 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 bo kontrują. Uważajcie na tym czołku, uważajcie, uważajcie, wyjdźcie, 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 szeroko wyjdźcie, wyjdźcie i jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, uciekacie, uciekacie, całkowicie uciekacie, całkowicie uciekacie, całkowicie uciekacie teraz, całkowicie uciekacie, odlećcie tego staka, wyjdźcie z tego staka i będziemy z tego, chodźcie do mnie, teraz chodźcie do mnie, złapcie kąt, złapcie kąt, złapcie kąt. Jak jesteś range depsem, to robisz sto killi właśnie w tym momencie, jak mi zaufasz. Będziemy puszczać głęboko N W za trzy sekundy, jeszcze nie. Podchodzisz na razie tak jak lusterko. Raz, dwa i trzy, tak jak lusterko, mocno N W, tak jak lusterko, tak jak lusterko, wejdź głęboko, wejdź głęboko, masz staka sto osób, byku, zabij to, zabij to, umierają, zabij to, kurwa, jaka super, super i wychodzisz w S, wychodzisz w S, wychodzisz w S, wychodzisz w S.
Chuj siadło.
Znowu wychodzisz w S, daleko, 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 jeszcze dalej, musicie daleko wyjść, daleko, wchodzi Mamono, jeszcze dalej, jeszcze dalej, musicie daleko, daleko, wychodzicie, cały czas wychodzicie i podchodzicie Norfa za chwilę, jeszcze nie, jeszcze nie, bo idą, podchodzicie Norfa, podchodzicie Norfa, teraz jak lusterko patrzycie Wenę, patrzycie Wenę, patrzycie Wenę, tutaj lusterko, jeszcze nie puszujecie, za pięć sekund wchodzimy, trzymajcie cooldowny, chodźcie z lusterkiem tu, zejdźcie tym czołkiem, zejdźcie tym czołkiem, zejdźcie tym czołkiem, chodźcie za mną, tutaj Wenę, wchodzimy, raz, dwa, trzy, w Norfa, w Norfa, w Norfa, w Norfa, tak jak lusterko w Norfa, wejdźcie tak jak lusterko w Norfa, tak jak lusterko, patrzcie tam gdzie lusterko i wchodzimy teraz, składam wszedłem i zabicie tu kamlana dajcie i zabicie to, macie kamlana dziesięcioosobowego, zabij to, zabij to, zabij to, zabij to, wyczyść to. Dobra, niestety nie, jest, nie ma was tutaj, nie wiem czemu. Dobra, wracacie w S, wracacie depul w S, depul w S, depul w S, depul w S troszeczkę. Patrzycie w N W, złapcie cooldowny. Ile cooldowny? dwadzieścia sekund czy piętnaście? Info. Podchodzicie N W, podchodzicie N W. Dobra, podchodzimy N W.
Grim już jest.
Podchodzimy N W, podchodzimy N W, podchodzimy N W. Tak jak lusterko, tak jak lusterko, tak jak lusterko. Zajdźcie ten kamień w górę. Idźcie w Norfa, idźcie w Norfa, zajdźcie ten kamień. Puszujemy za trzy sekundy. Raz, dwa i trzy. Tak jak lusterko. Teraz zbójcie tak jak ja, tak jak ja. Przejdźcie przez nich, przejdźcie przez nich i na ich backline, na ich backline. Tak jak lusterko, tak jak lusterko, tak jak lusterko. Chuj, nie ma, wróćcie się, wróćcie się, nic nie widzę, nic nie widzę. Wróćcie.
Lusterko, ale tu nic nie ma.
Zresetujcie walkę, zresetujcie walkę. Źle poszedłem. Wy, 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 pomyliliśmy się. Weźcie, cofnijcie, cofnijcie jakoś. Musicie jakoś...
A pierducha, pomóż mi, błagam.
Cofnijcie się jak najszybciej.
Lusterko, jak nie możemy zabić sami, to musimy z menasami puszować.
Ale sojusz wtedy. Cofamy, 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 cały czas cofacie. Cofacie, cofacie, nie wchodźcie tego czołka, bo padniecie. Cofacie, cofacie, spalcie buty, palcie buty i montujcie.
Sojusz na zamek idzie.
Rozpierducha, dasz radę?